Witam. Można zdjęcie metki ze środka? Dobra, w sumie wezmę. Da radę za 160 z wysyłką?
Tak.
A jakieś jedno zdjęcie metki i wkładek mógłbym dostać? To wezmę nawet dzisiaj.
Nie mam zdjęcia metki, a nie mam je teraz w domu, abym mógł zrobić. Dopiero w niedzielę wracam. Ale znalazłem zdjęcie wkładki. Proszę.
Ale wkładki są normalnie?
Tak, na jednym zdjęciu są w tle chyba.
Okej, to biorę. Proszę dane do przelewu i podam dane do wysyłki. A, i jakby pan wysyłał, to da radę paczkomatem?
Już, chwila. To nie moje konto bankowe, tylko kolegi. Jak pan wyśle, to proszę napisać. Jest taka opcja.
A na pana nie można?
Nie mam konta.
Okej, a kiedy by pan wysłał? Mogę wysłać natychmiastowym. Wtedy dałby pan radę jutro wysłać?
Od razu po tym, jak pieniądze będą na koncie u kolegi, tak w godzinach wieczornych bym wysłał, jeśli byłyby już na koncie.
Dobrze, a paczkomatem pan wysyła?
Mogę.
Okej, to wysyłam przelew. Podam dane do wysyłki. Sprzedam zdjęcia. Co kurwa? Zdjęcia? Ja pierdolę, sprzedaje pan zdjęcia butów za 160 zł. Ile się już udało szanownemu zarobić na pięknych zdjęciach? Cześć. Ostatnio chciałem sobie kupić buty i znalazłem okazyjną ofertę. Ale buty zniszczone, pogryzione, do renowacji. Chciałem wziąć. Czasem zdarzają się w takiej cenie. A tu się okazuje, że przez jedno niedopatrzenie kupiłem zdjęcia butów. Da się coś z tym zrobić? To chyba podchodzi pod jakieś oszustwo. W tytule nie jest napisane, że to zdjęcia, tylko normalne buty. No niska cena mnie zaniepokoiła, ale buty są z grzybem i ostro zjechane, więc coś mnie podkusiło. Mam główne pytanie, czy mogę iść z tym na policję i czy zrobią cokolwiek, bo szkoda mi kasy. Ewentualnie, czy nie ma jakiegoś terminu odstąpienia od umowy i czy ma w takim wypadku obowiązek mi zwrócić pieniądze.
No, chyba ciężko będzie cokolwiek wskórać. Napisane wyraźnie, sprzedam zdjęcia. Trzeba czytać opis. Rozumiem, że dostałeś te zdjęcia.
Tak niestety, ale to tak perfidnie zrobione, totalnie mi to umknęło.
Przeczytaj jeszcze to. Być może jest szansa na odzyskanie kasy.
Jest jeszcze szczegół, że umawiałem się z nim na paczkomat i wyraźnie to zaznaczyłem, a on się zgodził. Dałem mu wybór, bo z tego co się orientuję, to może być nastolatek. Poproszę te zdjęcia w formie fizycznej. Umawialiśmy się na paczkomat, ewentualnie na nośniku danych, takim jak płyta CD i wysłanie ich paczkomatem. Jeśli nie, to składam zawiadomienie do organów ścigania, gdyż umawiałem się z panem na paczkomat. Albo proszę się nie trudzić, albo dostanę zwrot pieniędzy, albo idę na policję i składam zawiadomienie o popełnienie przestępstwa, gdyż jest to podstępne oszustwo. A to, że kupuję zdjęcia, nie jest oczywiste. Ma pan czas na odpowiedź dziś do północy. Proszę się zastanowić nad swoim postępowaniem.
W linku, który przesłaliśmy, masz porady prawne. Oferowane zdjęcia były w kategorii obuwie, a nie na przykład kolekcje czy dekoracje. Tytuł oferty celowo wprowadzał w błąd, więc okoliczności sprzedaży wskazują wyraźnie na oszustwo.